Ze mną walczono, nie chciano mnie na agenta. Gdyby mnie chciano wtedy na agenta, ja bym prawdopodobnie się zgodził, bo ja byłem wtedy gerojem. <clears throat> Ja wierzę w to, że ja wejdę do środka i ich rozwalę. Ale oni mnie nie chcieli na agenta. Oni chcieli natomiast oderwać mnie od mas.
By do pana były większe pretensje. Natomiast coraz bardziej czuję za plecami oddech niezadowolenia.
Proszę bardzo, ja jestem do dyspozycji.
Panie ministrze, wczoraj Sejm przyjął uchwałę o agentach, o współpracownikach. Ta uchwała z moralnego punktu widzenia i z innych jeszcze perspektyw jest bardzo potrzebna i rozsądna. Natomiast jeśli uczynimy z tego walkę polityczną, jeśli pozwolimy na posądzanie, na niesprawdzone wiadomości, a pamiętajmy, że tu można wszystko zrobić. Jeśli nie damy szans obrony, to będzie największe zwycięstwo Służby Bezpieczeństwa martwej, ale czynnej. I dlatego ja panu dzisiaj wręczę pismo, w którym powiem o tym, co myślę i poproszę pana o wielkie, wielkie zastanowienie, by nie popełnić błędu, by nie dać jeszcze raz Służbie Bezpieczeństwa zwycięstwa. Pogrążymy się w dziesięciolecia, jeśli zrobimy to źle. A zrobić to musimy. Ja się z tym zgadzam.
Dziękuję, panie prezydencie. Ja wiedziałem od początku, gdy obejmowałem swoją służbę w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych, że takie jest właśnie pana prezydenta zdanie, że to trzeba zrobić i zapewniam pana, że zostanie to wykonane zgodnie z uchwałą Sejmu, także nikt nie zostanie oskarżony bez przyczyny, a w ogóle rzecz nie w oskarżeniu. Rzecz jedynie w tym, by ludzie, których to nieszczęście dotknęło, po prostu sami się usunęli. Ja jestem wykonawcą w tej sprawie jako urząd woli Sejmu. I tylko tyle w tej materii mogę zrobić i nic więcej na pewno zrobione nie będzie.
Panie ministrze, gdyby nawet dali tylko prezydentowi takie decyzje, to powiedziałbym, że parlament jest nieodpowiedzialny. To jest zbyt skomplikowana sprawa, by rząd, by nawet prezydent, którego naród wybrał, mógł decydować bez konstrukcji, jak to ma być wykonane, bez możliwości odwołania, udowodnienia i opuszczenia tej sprawy na dół, gdzie będą różne grupy, rodziny się posądzać i rzucać. Proszę pana, bardzo szeroka uchwała, bardzo nieprecyzyjne wykonanie, co może być wielkim nieszczęściem dla Polski. Ja ostrzegam pana i proszę o wielkie zastanowienie. Ja w piśmie zresztą to podam.
Bo pan dobrze wie, panie ministrze, w latach 70. co było robione, jakie podrzutki, jakie rzeczy do dzisiaj krążą jeszcze.
Pan ma rację, dlatego pracowaliśmy przez 4 miesiące, by wszelkie możliwe posądzenia, uchybienia, fałszerstwa zostały wyeliminowane. I gwarantuję panu, panie prezydencie, że wszystko, co zostanie ujawnione, będzie absolutnie zgodne z prawdą.
No to pan odważny jest. Cieszę się, że mam takiego odważnego ministra.
Przyjęcie projektu uchwały zobowiązującej ministra spraw wewnętrznych do podania pełnej informacji na temat urzędników państwowych od szczebla wojewody wzwyż, a także senatorów, posłów, sędziów i adwokatów będących współpracownikami Służby Bezpieczeństwa w latach 45-92.
Specjalny zespół, składający się w dużej części z ludzi, którzy już od czasu pierwszego solidarnościowego rządu zajmowali się opracowywaniem danych osobowych. MSW udało się ustalić tożsamość prawie 90% byłych współpracowników policji politycznej.
Za pierwszym razem w grudniu 1970 roku podpisałem 3 albo 4 dokumenty. Lech Wałęsa.
Są tam nazwiska, jak powiedział Stefan Niesiołowski, ze wszystkich większych, z wyjątkiem Porozumienia Centrum, klubów parlamentarnych. Są też nazwiska ministrów. Jan Krzysztof Bielecki z klubu Liberalno-Demokratycznego oświadczył, że nie odbierze koperty MSW zaadresowanej na jego nazwisko. Dodał, że materiały zostały przygotowane nieprofesjonalnie.
Właściwie tak się doszło do wniosku, że można nawet w tej chwili powołać premiera na wezwanie porozumienia dżentelmeńskie, żeby na tydzień był premierem.
Wy nie wiecie, jak daleko oni są dlatego trzeba błyskawicznie, natychmiast dzisiaj.
Tak, nie wiem, dlatego że oni Tylko że to jest trochę gangsterski typ, trochę gangsterski typ.
Już nie ma.
Coś tam
Słuchajcie, bo jak nie przejmie, to potem jesteśmy w totalnej trudnej sytuacji. To też możemy się porozumieć, później będziemy robić różne próby jeszcze. Natychmiast trzeba zablokować i do biura.
się nie.
Jeżeli mężczyzna się wstrzyma od głosowania, to nam wystarczy.
Czyli może pan stwierdzić, że oficjalnie, że klub PC nie ma żadnego nazwiska na liście, tak?
Nie ma.
Czy jeszcze oprócz tego jakiś klub jest?
Może dlatego był taki tak nielubiany przez ludzi. Może dlatego ta partia była tak nielubiana. Być może będą tutaj pewne elementy szoku, ale takiego szoku ozdrowieńczego i koniecznego, nieuniknionego. Nie można było dalej prowadzić spraw państwa polskiego w tej sytuacji, która się w ciągu ostatnich lat ukształtowała.
Wniosek prezydenta Rzeczypospolitej o natychmiastowe odwołanie Jana Olszewskiego ze stanowiska prezesa Rady Ministrów.
Nie widzę powodu, żeby Sejm zgadzał się na tego rodzaju dyktat, bo to jest dyktat i to jest upokorzenie Wysokiej Izby.
Uważam, że naród polski powinien mieć poczucie, że wśród tych, którzy nim rządzą, nie ma ludzi, którzy pomagali UB i SB utrzymywać Polaków w zniewoleniu. Uważam, że dawni współpracownicy komunistycznej policji politycznej mogą być zagrożeniem dla bezpieczeństwa wolnej Polski. Naród powinien wiedzieć, że nieprzypadkowo właśnie w chwili, kiedy możemy oderwać się ostatecznie od komunistycznych powiązań, stawia się nagły wniosek o odwołanie rządu.